Dzień dobry, hallo, guten Tag. Witam w serii odcinków Angielski to mus, niemiecki twój plus. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia prezentacji na temat przyimków, które się łączą z datywem. Przed Wami slajd informacyjny o tym, co będzie w wykładzie. Podam przykłady przyimków łączących się z datywem. Przypomnę, jak wygląda dativ. Następnie będziemy ćwiczyć dativ, czyli celownik, na podstawie przykładów. Przykładów z użyciem przyimków z zaimkami osobowymi i przyimków z rzeczownikami. A następnie będą ćwiczenia dla Was, tak żebyście się mogli sprawdzić. Wykład jest skonstruowany w ten sposób, żebyście podczas oglądania mogli jak najwięcej zapamiętać. Przed Wami właśnie lista przyimków, które się łączą z datywem i które trzeba poznać, nauczyć się ich na pamięć. Mamy ab i ab znaczy od w odniesieniu do przyszłości. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ jest również przyimek seit, trzy piętra niżej, który znaczy również od, ale używamy go do przeszłości. Czyli jak będę chciała powiedzieć od 2 dni coś się już dzieje, to powiem seit. Ale jeżeli będę chciała powiedzieć, że od 5 czerwca, a 5 czerwca jeszcze nie ma, czyli w odniesieniu do przyszłości, no to właśnie wtedy użyję ab. Poza tym mamy zu, von, bei, aus, außer, gegenüber, mit, nach, entgegen, gemäß. I teraz proponuję, żebyście zatrzymali prezentację i przeczytali sobie na głos te przyimki razem z tłumaczeniem, tak żeby postarać się je zapamiętać. I przechodzimy do datywu. No skoro po przyimkach wymienionych na poprzednim slajdzie używamy datywu, to teraz jak datyw wygląda? Widzicie tutaj zaimki osobowe w datywie. Czyli na przykład, jeżeli będę chciała powiedzieć od ciebie, to używam von i od zaimka du jest dir, czyli powiem von dir. To będzie od ciebie. Do niego, do to jest zu, do osoby. Zu im, bo od er jest zaimek w datywie im.
I proponuję teraz, skoro już znamy, jak wyglądają zaimki osobowe w datywie i oswoiliśmy się trochę z przyimkami, które wymagają użycia datywu, to proponuję teraz kilka ćwiczeń. Na slajdzie są ściągi, czyli jeszcze przypominam ten datyw, jak wygląda. Są przetłumaczone przyimki i na przykład u to jest bei i będziemy tłumaczyć. Bei mir to będzie, skoro bei to u, a mir jest od zaimka ich, czyli bei mir, u mnie. No to bei dir będzie, i tutaj zapraszam moją uczennicę do wspólnego ćwiczenia. Witaj, dzień dobry.
Cześć wszystkim.
No to bardzo Ciebie proszę, słuchałaś wstępu. Co to znaczy bei dir?
U ciebie.
No dobrze, to w takim razie skoro bei to u, to jak będzie u niego?
Bei ihm.
Brawo. I u pana już nie poproszę Cię o odpowiedź, tylko poproszę wszystkich, którzy oglądają tę prezentację. Zastanówcie się, jak jest u pana. Zatrzymajcie tę prezentację. Macie tu jeszcze dwa przykłady na obrazku. Von mir to ode mnie, mit dir z tobą. Tak jak powiedziałam, wszystkie podpowiedzi są i mam nadzieję, że już w tym miejscu dacie sobie radę. Zatrzymajcie, zróbcie ćwiczenia i za chwilę uruchomicie prezentację, to ukażą Wam się odpowiedzi. No i właśnie przed Wami odpowiedzi. Mam nadzieję, że wszystko zrobiliście poprawnie. Skoro mamy już przyimki z zaimkami osobowymi, powiązanie takie załatwione, potrafimy używać przyimków z zaimkami osobowymi w datywie, to teraz możemy przejść do dalszej części wykładu. Będą przyimki razem z rzeczownikami. A żeby użyć przyimka z rzeczownikiem, to musimy sobie przypomnieć, jak się odmienia rodzajnik, bo pamiętacie, że rzeczowniki praktycznie w języku niemieckim się nie odmieniają, nie mają tych końcówek. Tę funkcję końcówki przejmuje właśnie rodzajnik. No i jak te rodzajniki się zmieniają? Rodzaj męski der zmienia się na wszystko, co ma końcówkę my, czyli będzie dem. Jak użyjemy rodzajnika nieokreślonego, to będzie einem, przeczenia keinem, zaimka dzierżawczego meinem i tak dalej, deinem, seinem, ihrem. Jeżeli ktoś chce używać rzeczowników z zaimkami dzierżawczymi, no to powinien tak naprawdę zajrzeć do wykładu o zaimkach dzierżawczych, jak się odmieniają. My tutaj się skupiamy na rzeczownikach. Die wszystko się zamienia w ten sposób, że będzie miało końcówkę ry. Der, einer, keiner, meiner. Das identycznie jak der, czyli dem, einem, keinem, meinem. I w liczbie mnogiej mamy jeszcze inaczej den i rzeczownik, uwaga, dostaje końcówkę n, jeżeli tej końcówki nie posiada. No i mamy przeczenie keinen, meinen. Nie ma tu oczywiście rodzajnika nieokreślonego, a to dlatego, że w liczbie mnogiej rodzajników nieokreślonych w ogóle nie ma.
Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to zatrzymajcie się tutaj w tym miejscu, popatrzcie jeszcze na slajd, na znaczenie przyimków, zanim przejdziecie do ćwiczeń. No i jeśli już jesteście gotowi, to uruchomcie prezentację, przed Wami ćwiczenia w celu zapamiętania użycia przyimków z rzeczownikiem. Jak będziemy rozwiązywać te przykłady? Znowu mamy mnóstwo podpowiedzi. Mamy wymienione rzeczowniki w tabelce w nominatywie, czyli w mianowniku. Rzeczowniki rodzaju męskiego, der Arzt, der Abend, der Urlaub, mein Vater. Wybierałam rzeczowniki takie, które wydają się być oczywiste, że na tym etapie, jeśli uczycie się datywu, to już na pewno te rzeczowniki znacie. W rodzaju żeńskim wybrałam die Post, meine Tasche, deine Mutter. Dla rodzaju nijakiego wybrałam das Wochenende, mein Haus, dein Auto. I w liczbie mnogiej die Eltern i Jahre. Mamy przykład jeden rozwiązany w chmurce mit der Lupe, czyli z lupą. Jeżeli mamy rodzajnik tutaj der, to znaczy, że Lupe jest die tak naprawdę, bo po mit używamy datywu, a w datywie dla rodzaju żeńskiego wszystko kończy się na ry, czyli der, einer, meiner i tak dalej. Macie tutaj na tym slajdzie również podpowiedź, jak się rodzajniki i zaimki dzierżawcze zmieniają w datywie. Przypominam, do męskiego rodzaju wszystko będzie się kończyło na my, do żeńskiego na ry, do nijakiego tak samo jak do męskiego. I w liczbie mnogiej pamiętamy, że wszystko się zamienia na ny i rzeczownik, jeśli nie ma na końcu ny, to musi to ny otrzymać. I mamy pierwszy przykład u mojego taty. U to jest bei. Tata, rodzaj męski, wszystko będzie się zamieniało na my, czyli bei meinem Vater. A jak będzie w takim razie u rodziców? Rodzice to liczba mnoga, prawda? I tutaj znowu zaproszę moją uczennicę, zobaczymy, jak sobie poradzi u rodziców.
Myślę, że to będzie bei den Eltern.
Brawo, bo rodzice to liczba mnoga, czyli musieliśmy rodzajnik określony die zamienić na den. A że Eltern na końcu już mają ny, to nie dokładamy następnego ny. Tutaj na środku jest taki przykład do lekarza. Do osoby to jest?
Zu?
Dobrze, zu. I teraz do lekarza, to jak będzie?
Zu dem Arzt.
Brawo. No i w ten sposób należałoby rozwiązać pozostałe przykłady. Jeśli nie pamiętacie przyimków, jak jest na przykład naprzeciwko, albo od, czy po, to musicie oczywiście cofnąć prezentację, kawałeczek i przyjrzeć się jeszcze raz znaczeniu przyimków. Jeśli rozwiązaliście ćwiczenie, możecie ponownie uruchomić prezentację i sprawdzić własne odpowiedzi z tymi, które podajemy tu w wykładzie. Mam nadzieję, że wszystko się zgadza.
W momencie, kiedy łączymy przyimki z rodzajnikami, powstają nam tak zwane formy ściągnięte, czyli na przykład zu dem to jest zum i mamy przykład zum Friseur, czyli do fryzjera. Zu der to ściągnięta forma zur. I mamy na przykład zur Tante, do cioci. Von dem to na przykład vom Grill. Bei dem to beim, beim Onkel. Tych form ściągniętych tak samo możemy używać. Jest dużo, dużo więcej tych form ściągniętych, na przykład am. Am Montag, am Dienstag to jest forma ściągnięta od an, dem. No i teraz już mamy wszystko tutaj pomieszane, przyimki z rzeczownikami i przyimki z zaimkami osobowymi. No i wasze zadanie jest takie, żeby to przetłumaczyć. Według twoich danych, według to nach i twoje dane to deine Angaben, to jest liczba mnoga, czyli jak będzie według twoich danych? Znowu poproszę uczennicę moją o rozwiązanie pierwszego przykładu.
Nach deinen Angaben.
Właśnie tak, bo to liczba mnoga, a więc nach deinen Angaben. Mamy jeszcze tutaj przykład, też użycie właśnie w liczbie mnogiej, przyimka z rzeczownikiem w liczbie mnogiej, mit den Schuhen, czyli z butami. Liczba mnoga buty to Schuhe, kończy się na e, a po mit dodajemy ny. Natomiast Angaben mają już ny na końcu, więc tutaj nie mieliśmy tego problemu. No to zróbmy jeszcze jeden przykład od miesiąca. Miesiąc to rodzaj męski, a więc jak to zrobisz?
Seit einem Monat.
Brawo! Zostawiam Was z tymi przykładami, rozwiążcie je sami i uruchomcie ponownie prezentację, sprawdźcie z naszymi odpowiedziami. Mam nadzieję, że nie było żadnego błędu. No i na koniec jeszcze ćwiczenie dla ambitnych, dla takich, co to już wszystko zapamiętali, są super zdolni, mogą rozwiązywać przykłady użycia przyimków z datywem bez żadnych podpowiedzi. U lekarza to by było...
Beim Arzt.
Wow, pełna podziwu jestem. Z resztą ćwiczeń zostawimy Was. Nie będziemy odbierać przyjemności rozwiązywania ćwiczeń. Moja uczennica tutaj aż się rwie do rozwiązywania, ale ja jej nie pozwolę, żebyście mogli sami rozwiązać i równie być zadowoleni z siebie, że zapamiętaliście tutaj możliwie dużo. Moi drodzy, no w zasadzie to już jest wszystko. Mam tylko na koniec podsumowanie, że właśnie po tych przyimkach, które tu są wymienione, to się używa datywu. Mamy kilka przykładów i jeszcze jedna uwaga. Pamiętajcie, że istnieje pewna grupa przyimków, które mogą się łączyć z datywem, ale też mogą łączyć się z akuzatywem.
I tutaj o nich nie było ani słowa. Nie wspomniałam w ogóle. Natomiast są takie przyimki, które będą się łączyły z datywem, jeśli w zdaniu będzie spoczynek. I oczywiście na naszym kanale, domyślacie się, taki wykład jest, nawet jest więcej niż jeden. Te przyimki, które się łączą właśnie z datywem i z akuzatywem, są omawiane szeroko w szkole, dlatego też na moim kanale, na naszym kanale są takie wykłady. Pojawiają się Wam właśnie linki teraz do tych wykładów, ale również w komentarzu pod wykładem oczywiście znajdziecie również te linki i znajdziecie linki do strony, gdzie jest mnóstwo ćwiczeń właśnie z datywem, można się tam realizować, uczyć się i przypominać sobie. O czymś bardzo ważnym zapomniałam, no proszę o łapki w górę oczywiście i o subskrypcję. To mnie uskrzydla i wiem, że takie wykłady są Wam potrzebne, jeśli widzę łapkę w górę, jeśli widzę nowe subskrypcje. I tu dostałam jeszcze podpowiedź z zewnątrz, że mam powiedzieć jednym tchem, że czekam i proszę o łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A, powiedziałam o subskrypcjach, dzwoneczkach i łapkach w górę, a zapomniałam się pożegnać. Do widzenia. Auf Wiederhören. Tschüss.
Tschüss.